Dostojny księże, arcybiskupie, ekscelencje, panie i panowie ambasadorowie, państwo wicemarszałkowie, panie i panowie senatorowie, wszyscy szanowni państwo. Serdecznie witam w murach Senatu Rzeczypospolitej Polskiej i jestem niezwykle rad, że po przerwie spowodowanej pandemią znów możemy osobiście na początku roku spotkać się w Izbie Wyższej polskiego parlamentu. Możliwość bezpośredniego kontaktu z przedstawicielami placówek dyplomatycznych akredytowanych w Polsce jest dla Senatu i dla mnie osobiście niezwykle cenna. W obliczu najpierw pandemii, a teraz wojny w Ukrainie i wywołanego nią kryzysu gospodarczego i energetycznego, to właśnie współpraca, wspólnota i jedność są siłą społeczności międzynarodowej. Szanowni Państwo, dewizą Senatu jest cytat z wielkiego myśliciela i patrioty epoki polskiego renesansu Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Senat jest tym, co pozostałe władze do szlachetnych działań pobudza, od nieuczciwych odwodzi, a namiętności studzi. Dlatego bez rady, opinii i kontroli Senatu nic w Rzeczypospolitej ani poza jej granicami czynić się nie godzi. Dziś, po niemal pięciuset latach od zapisania tych słów w dziele o poprawie Rzeczypospolitej, są one wciąż aktualne. Senat od początku dziesiątej kadencji podejmuje liczne inicjatywy w zakresie obrony demokracji i praworządności, wolności słowa i wolności mediów, praw kobiet czy osób słabszych i pokrzywdzonych. Kierujemy się zasadą, że prawo ma służyć Polkom i Polakom, a nie tej czy innej partii. Wyznacznikiem naszych działań jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej i jej obrona przed zakusami tych, którzy chcieliby uczynić z niej oręż przeciwko prawom i wolnościom obywatelskim albo wykorzystywać ją dla doraźnych korzyści politycznych. Przedmiotem szczególnej troski Senatu jest miejsce Polski wśród krajów wolnego świata cywilizacji zachodniej i nasza pozycja w Unii Europejskiej. Wyrazem tego było między innymi podjęcie rezolucji, w której senatorowie podkreślili, że członkostwo w Unii zwiększa dobrobyt i bezpieczeństwo Polski, a w interesie obywateli Rzeczypospolitej jest korzystanie z praw i wolności zapisanych w traktatach europejskich. Senat swoimi działaniami potwierdza, że stoi na straży interesu narodowego, którym jest dalsza obecność Polski we wspólnocie i nie zgodzi się na żadne rozwiązania, które mogłyby doprowadzić do odwrócenia tego stanu rzeczy. Senat od miesięcy realizuje działania mające na celu pozyskanie należnych naszym obywatelom pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. Przedkładamy stosowne projekty ustaw realizujące tak zwane kamienie milowe naszego porozumienia z Komisją Europejską. Czynimy wszystko, by prawo stanowione w tej materii było zgodne z, Polką, z polską konstytucją i wypełniało zobowiązania wobec Unii. Kolejne kroki w tej sprawie podejmować będziemy już dziś, podczas zaczynającego się za niespełna trzy godziny kolejnego dodatkowego posiedzenia Senatu. Mimo zasadniczych różnic naturalnych dla organów demokracji przedstawicielskiej, zdecydowana większość ustaw przyjmowana jest przez Senat jednogłośnie. Wprowadziliśmy formułę Senatu Otwartego dla Polek i Polaków. Oddajemy głos wszystkim tym, którzy nie mogą liczyć na wysłuchanie gdzie indziej. Panie i panowie ambasadorowie, szanowni państwo, mimo dzielących nas na co dzień różnic politycznych, w jednej sprawie jesteśmy w Senacie zgodni. Od początku haniebnej agresji Rosji na wolną i niepodległą Ukrainę twardo stoimy po stronie naszych sióstr i braci Ukraińców i robimy wszystko, co w naszej mocy, by jednoczyć parlamenty wokół działań wspierających Kijów. Już w początkach lutego ubiegłego roku Senat w uchwale zwracał uwagę na niebezpieczeństwo grożące Ukrainie. Wyrazem naszego wsparcia była wizyta delegacji Senatu w ukraińskiej stolicy tuż przed wybuchem wojny i już po jej rozpoczęciu, gdy pojechaliśmy razem z Senatem Czech po to, aby okazać solidarność, podkreślić, że doskonale rozumiemy, co znaczy zagrożenie dla demokracji i dla suwerenności oraz spójności terytorialnej Ukrainy. Zapewniliśmy naszych przyjaciół, że nie zostawimy ich bez pomocy. Z podobną misją udali się na Ukrainę senatorowie w początkach maja i sierpnia ubiegłego roku razem z parlamentarzystami z Austrii, Belgii, Estonii, Irlandii, Kanady, Litwy, Rumunii, Włoch, zrzeszonymi w światowej sieci parlamentarzystów Zjednoczeni dla Ukrainy, U for U.
Wysłuchali najważniejszych postulatów ukraińskich władz. Zgodzili się, że sprawą kluczową jest postawienie winnych zbrodni wojennych przed wymiarem sprawiedliwości. Senatorowie angażują się również w pomoc ukraińskim uchodźcom, których napływ do naszego kraju był ogromny, a także często osobiście biorą udział w konwojach z pomocą humanitarną. Podczas spotkań dwustronnych, wizyt zagranicznych czy posiedzeń gremiów międzyparlamentarnych jednoznacznie mówimy: nie ma nie tylko bezpiecznej Polski bez wolnej i niepodległej Ukrainy, ale nie ma bez niej bezpiecznej Europy i wolnego świata. Nie ma też powrotu do, do dotychczasowej polityki wobec Rosji. Złudzenia wyparowały z dymem bombardowanych miast. Nowa geopolityka musi oznaczać, że współpraca na dotychczasowych zasadach skończyła się. Senat jako jeden z pierwszych parlamentów uznał władzę Federacji Rosyjskiej za reżim terrorystyczny. Naszym wspólnym zadaniem jako wspólnoty cywilizacji zachodniej jest obok pomocy militarnej, gospodarczej i humanitarnej także wspieranie polityczne euroatlantyckich aspiracji Ukrainy na arenie międzynarodowej. Tak, aby temat ukraińskiej walki o wolność i celów tej walki nie spowszedniał. Pamiętajmy, że w dłuższej perspektywie potrzebny będzie też plan odbudowy dla Ukrainy, swoisty drugi plan Marshalla, w którym powinien się zaangażować cały wolny świat ze Stanami Zjednoczonymi na czele. Szanowni Państwo, po tym, co wraz z przewodniczącym czeskiego Senatu, panem Miloszem Vystrčilem oraz polskimi i czeskimi senatorami widzieliśmy w kwietniu na własne oczy w Buczy, Irpieniu i Borodiance, wiemy, że konieczne jest zapewnienie rozliczenia okrucieństw dokonywanych na bezbronnej ludności cywilnej Ukrainy i postawienie sprawców tych zbrodni przed sądem. Tej kwestii nigdy nie wolno wymazać z naszego pola widzenia i dlatego niezwykle ważne jest utrzymywanie twardej, wspólnej polityki sankcji wobec Rosji oraz wspierającej ją Białorusi. Bez naszej wspólnej presji trudno będzie pociągnąć do odpowiedzialności i ukarać przestępców, niezależnie od ich rangi. Działania władz Białorusi wymierzone w elementarne zasady prawa międzynarodowego budzą nasz najwyższy niepokój także dlatego, że dotykają licznej w tym kraju społeczności polskiej.
Wzywamy reżim Aleksandra Łukaszenki do uwolnienia Polaków więzionych z przyczyn politycznych, z Andrzejem Poczobutem, dziennikarzem, którego pokazowy proces trwa w Mińsku. Wspieramy przedstawicieli opozycji białoruskiej, którzy znaleźli schronienie w naszym kraju. W specjalnej uchwale Senat zaapelował do społeczności międzynarodowej o solidarne działania na rzecz zaprzestania represji przez władze Białorusi i przywrócenia podstawowych praw i wolności zarówno obywateli tego kraju, jak i żyjących tam mniejszości narodowych. Ekscelencjo, jestem niezwykle rad, że w ostatnich miesiącach udało się odbudować dynamikę wzajemnych kontaktów na szczeblu parlamentarnym, zarówno w relacjach dwustronnych, jak i na forach współpracy instytucjonalnej. Wspomnę tu między innymi spotkanie z przewodniczącą Senatu Republiki Włoskiej, udział w konferencji przewodniczących parlamentów Unii Europejskiej w słoweńskim Brdzie, wizytę oficjalną w Republice Czeskiej, zakończoną przez kilkoma dniami oficjalną wizytą w Mołdawii, ósme polsko-hiszpańskie forum parlamentarne, które odbyło się w Burgos, pierwszy parlamentarny szczyt Platformy Krymskiej w Zagrzebiu, dwunastą sesję Zgromadzenia Parlamentarnego Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, Sejmu Republiki Litewskiej i Rady Najwyższej Ukrainy w Wilnie oraz ponowny udział w sesji Zgromadzenia Bałtyckiego w Rydze. To tylko niektóre z naszych inicjatyw. We wdzięcznej pamięci zachowałem wizytę w Watykanie, w czasie której podziękowałem papieżowi Franciszkowi za beatyfikację prymasa tysiąclecia Stefana kardynała Wyszyńskiego oraz matki Róży Czackiej, twórczyni ośrodka dla niewidomych w Laskach. Z satysfakcją gościliśmy w Polsce na zaproszenie Senatu przewodniczących Rady Najwyższej Ukrainy, pana Rusłana Stefańczuka, niemieckiego Bundesratu, pana Bodo Ramelowa i Senatu Rumunii Florina Vasile Citu. W minionym roku wznowiliśmy osobistą aktywność senatorów w zgromadzeniach parlamentarnych O B W E, Rady Europy, NATO i Unii Międzyparlamentarnej. Cenimy sobie niezwykle relacje z naszym głównym sojusznikiem w NATO, ze Stanami Zjednoczonymi, które wyrażają się w licznych spotkaniach i rozmowach na różnych szczeblach. Ubiegły rok był dla Senatu Rzeczpospolitej ważny także z punktu widzenia polskiej tradycji parlamentarnej. Pragnę podziękować Państwu za wszystkie życzenia i gratulacje, jakie z okazji stulecia odrodzonego Senatu napłynęły do nas i podkreślić, jak ważna była dla nas Państwa obecność podczas rocznicowych uroczystości zorganizowanych z tej okazji. Szczerze za Waszą obecność i życzenia dziękuję.
Szanowni Państwo, Senat Rzeczypospolitej Polskiej od początku swojego istnienia przykładał ogromną wagę do spraw emigracji i utrzymywania więzi z wychodźstwem. Izba Wyższa od czasów drugiej Rzeczpospolitej była patronem inicjatyw na rzecz Polonii, dbała o utrzymanie relacji z krajem przez Polaków i osoby polskiego pochodzenia zamieszkałe za granicą. Wprawdzie w związku z decyzją polityczną Senat nie dysponuje już środkami finansowymi przeznaczonymi na wspieranie środowisk polskich na świecie, to jednak nie zrezygnowaliśmy z wykonywania naszego historycznego zobowiązania wobec rodaków. Staramy się wspierać ich inicjatywy i pomagać w podtrzymywaniu więzi z macierzą. Odwiedzamy ich i staramy się realizować ich wnioski i postulaty. Korzystając zatem z okazji, chciałem na Państwa ręce złożyć podziękowania za wspieranie Polek i Polaków mieszkających w reprezentowanych przez Państwa krajach. To niezwykle ważne, że mimo odległości od ojczyzny mogą liczyć na pomoc, wsparcie i opiekę waszych państw, w którym, w których przyszło im żyć. Panie i panowie ambasadorowie, pragnę zapewnić, że Senat pozostaje dla Państwa otwarty. Zawsze jestem gotów na osobiste, indywidualne spotkania i rozmowy, gdy zaistnieje potrzeba spraw dotyczących stosunków Polski z państwami, które reprezentują państwo w Rzeczypospolitej. Życzę, by misja, która została Państwu powierzona, sprawiała każdemu z Państwa ogromną satysfakcję. Niech rozpoczynający się rok przyniesie pokój w Ukrainie i na całym świecie, a nam wszystkim stabilizację i pomyślność. Niech w nowym roku nie zabraknie zdrowia, optymizmu i wiary w dobre jutro, a także siły i wytrwałości w stawianiu czoła codziennym wyzwaniom. Niech prawda zatriumfuje nad kłamstwem, a dobro nad złem. Szczęśliwego nowego roku.